Czyli czasu. Więc najprościej będzie obliczyć ten czas z wyrażenia tego pierwszego. Przekształcam pierwszy wzór, t to będzie x przez v zero i wstawiamy teraz to t w to miejsce. Wstawiłem, zlikwidowałem, podniosłem do kwadratu i zlikwidowałem piętrowe ułamki. I mamy już równanie ruchu. I teraz jak znaleźć to z, czyli ten zasięg. Zasięg, czy ta droga przebyta w kierunku poziomym, będzie równa współrzędnej tego punktu. Ten punkt to jest, leży na przecięciu tej linii, tej linii, którego, które, to jest równanie tej linii, to jest równanie tej linii, tej, czy na przecięciu się tej linii i na przecięciu osi x, a równanie osi x to jest y równa się zero. Czyli jeżeli przy, czyli yy, yy, ten punkt to jest punkt wspólny osi x, czyli linii, którego, które, której równanie to jest y równa się zero i tej, na przecięciu się tej linii, tej linii, czyli linii, która jest, która jest opisywana równaniem właśnie tym. Więc jak wstawimy teraz, połączymy te dwa wzory, czy wstawimy w miejsce y zero, to, to x obliczone to będzie nic innego, tylko współrzędna x-owa tego punktu, czyli to będzie nasze z. No to wstawmy w to miejsce zero. Przenosimy ten wyraz, te wyrazy te, te po obu stronach, że to na przykład ten wyraz na lewą stronę i zamieniamy strony ze sobą i po przekształceniach, no właśnie wtedy x jest równe z, więc miejsce x już do z wstawiliśmy i po przekształceniu, znaczy to będzie dwa v zero kwadrat obok h dzielone przez g i pierwiastek z tego bierzemy, no to v zero kwadrat wyjdzie przed pierwiastkiem, będzie v zero przed pierwiastkiem, a pod pierwiastkiem będzie dwa h przez g. To proste przekształcenie, gdzie z jest zasięgiem rzutu. My ten zasięg potem, jak będziemy omawiali jeszcze rzut u, tak, ukoś, poziomy po, po omówieniu zasad zachowania energii mechanicznej i tak całościowo, to ten wzór wyprowadzimy w, w, w inny sposób. I będzie to potwierdzenie naszych. O. Czyli bardzo ważne jest, um, ważna jest umiejętność zapisania równania tej linii w układzie x y. Czy zależność y od x, żebyśmy mieli, żeby pozby-, żebyśmy się pozbyli zależności od czasu. No i jeszcze ostatnie zastosowanie tego równania ruchu w dość skomplikowanym problemie w rzucie ukośnym. No to rzut ukośny, wrzucamy ciało, ciało pod pewnym kątem, kątem alfa z prędkością v zero, no torem ruchu, a właśnie, przepraszam, jeszcze tu nie powiedziałem o tej paraboli właśnie, więc widzimy, że równanie tej linii w układzie Y X, to jest właśnie to równanie. Tu widzimy, że to y zależy od, od x, we współrzędnej x podniesienie do kwadratu. To jest nic, równanie kwadratowe wykresem, wykresem linii w układzie y x równania kwadratowego jest, jest parabola. W tym przypadku jest tu minus przed x kwadrat, więc jest to odwrócona parabola. Czy tak naprawdę to, ta linia to jest odwrócona, odwrócona parabola. Tak? Parabola byłaby tak, a to jest odwrócona parabola. No dobrze. I teraz y, ostatnie zadanie, rzut ukośny. Y, Wyrzucamy pod pewnym kątem alfa z prędkością V zero. To ciało porusza się, też potem wykażemy, że to jest odwrócona parabola. Upada na ziemię. W kierunku poziomym prędkość się nie zmienia, bo nie działa żadna siła, więc prędkość, tu rozłożymy ten wektor prędkości V zero na składową w kierunku poziomym i składową w kierunku pionowym. Więc rysujemy z początku tego wektora dwa kierunki tych składowych, do góry i w prawo, i z końca V zero dwie linie do nich równoległe, aż się przetną, otrzymujemy składową V zero x, V zero y. To jest nie, niewyraźnie napisane V zero y, tu jest A V zero x. I z osią, yy, znaczy z kierunkiem poziomym skojarzymy oś x, z kierunkiem pionowym yy, oś y. No, prędkość ta pozioma się nie zmienia, bo w tym kierunku siły, siła nie działa, więc tu było V zero x, pozostanie V zero x, a w kierunku pionowym ciało się będzie poruszało do góry i potem aż do tej wysokości i potem będzie się, z, znaczy ruchem jednostajnie opóźnionym, a potem jednostajnie przyspieszonym będzie opadało i wartość prędkości początkowej i końcowej w kierunku pionowym będzie taka sama, tylko zwrot będzie inny, czyli długość tego V Y jest taka sama jak V zero Y, więc również wektor V, V co do długości jest równy wektorowi V zero. No bo ta składowa się nie zmieniła, tu znaczy prędkość końcowa jest styczna do toru i byśmy utrzymali taką konstrukcję. Czy wektor pod takim samym kątem, pod takim ciało wyrzucamy, pod takim samym kątem ciało by upadło, upadło, jeżeli opory ruchu pomijamy. Przyspieszenie skierowane do, do dołu, do dołu, bo siła grawitacji działa do dołu i jest równo przyspieszeniu ziemskiemu, jeżeli nie ma oporów ruchu. I teraz jeszcze tylko potrzebujemy tu pewne związki między V zero x, V zero y, a V zero i kątem alfa, więc obliczamy z tego trójkąta prostokątnego, dzielimy V zero, długość tego boku przez długość tego boku, czyli wartość V zero x przez V zero, to jest nic innego tylko cosinus kąta alfa. Tu mamy, przeobliczamy stąd V zero x, czy wyrażamy przez V zero i cosinus alfa i z tego trójkąta, o, z tego drugiego, jeszcze z tego samego, to, to będzie nasze V zero y, czy V zero y przez V zero, to jest sinus kąta alfa.
V zero y przez V zero to jest sinus kąt alfa i stąd V zero y obliczamy, to jest V zero sinus alfa. No i zapisujemy równanie ruchu tego ciała dla kierunku poziomego, ponieważ w kierunku poziomym jest ruch jednostajny, to tak jak w rzucie, w rzucie poziomym nie ma współrzędna położenia początkowego na osi x to jest zero, więc nie ma pierwszego wyrazu, nie ma wyrazu trzeciego, bo, bo w kierunku poziomym nie ma przyspieszenia, jest w kierunku pionowym przyspieszenie, czyli zostaje tylko ten drugi wyraz. Prędkość V zero x jest zgodna z osią x, więc przed wyrażeniem zawierającym prędkość w równaniu, w równaniu ruchu jest znak plus V zero x razy t. W kierunku teraz pionowym współrzędna położenia początkowego wzdłuż osi y jest równa zero, bo tu początek osi y jest. Prędkość V zero x, czyli tu jest nasze, nie ma pierwszego wyrazu. Prędkość V zero x jest zgodna z osią, więc przed drugim wyrazem jest znak, znak plus, będzie V zero y razy czas i przyspieszenie występuje w tym kierunku, jest przeciwne do osi x, więc przed trzecim wyrazem jest znak minus i to, to A T kwadrat przez dwa to będzie G T kwadrat, bo nasze A jest równe, nasze A jest równe G. To już kilka razy to tłumaczyłem. I teraz chcemy uzyskać równanie linii, w, znaczy równanie tej linii w układzie Y X, czyli zależność Y od X. No to musimy z tych dwóch wzorów pozbyć się czasu. To z tego prostszego równania ten czas wyrażamy, to będzie x przez V zero x i wstawiamy ten czas tu i tu. Wstawiłem w to miejsce zamiast czasu i w to miejsce do kwadratu od razu podniosłem. No tu w, zmienię formę, to będzie V zero y przez V zero x zamienię, no jest matematycznie to jest to samo. A tu do mianownika przechodzi teraz to, to V zero, V zero x do kwadratu, do mianownika. I teraz wstawiam w miejsce V zero y, V zero x to wyrażenia, V zero sinus alfa, V zero cosinus alfa, tam wcześniej tu mamy stąd i stąd, tak? Razy x oczywiście zostało jeszcze i w miejsce x, w miejsce, przepraszam, V zero, V zero x wstawiamy V zero cosinus alfa i do kwadratu podnosimy od razu oba wyrazy V zero kwadrat cosinus kwadrat alfa. I tu jak czasami też się zapisuje, bo sinus alfa przez cosinus alfa to jest tangens alfa, ale akurat dzisiaj nie jest to nam potrzebne, ale to też jest prawda. I czasami będziemy tak używali zamiast tego wyrażenia. V zero się skróci, otrzymujemy sinus alfa przez cosinus alfa razy x minus gx kwadrat, o gx kwadrat przez to wyrażenie na dole. No i teraz właśnie patrzymy. To jest zasięg rzutu, tak? Z. No to zasięg rzutu, jeżeli tu jest zero na osi x, to zero plus z daje tu z, czyli współrzędna położenia tego ciała na końcu jest równa z.
Równa z. Czyli ten punkt, ten punkt leży na przecięciu się tej linii, której równanie właśnie tu mamy, to jest równanie tej, tej linii w układzie y x, zależność y od x. To jest równanie tej linii. Widzimy, że to jest parabola, bo w wyrażeniu, że x występuje tu w najwyższej potędze w kwadracie. Jest pierwszej potędze, ale ważne, że, że ta, ta najwyższa potęga x jest w kwadracie, więc to jest, jest minus jest przed tym wyrażeniem z x kwadrat, to jest odwrócona parabola. I teraz, aby znaleźć współrzędną tego punktu, on leży na przecięciu się tej linii, którego, której równanie właśnie tu mamy, i tej linii osi x, a równanie osi x to jest y równa się zero. Czyli y równa się zero to jest równanie osi x. I teraz, jeżeli wstawimy zamiast te dwa wzory potraktujemy jako układ równań, to obliczone x z tego, z tego układu to jest współrzędna położenia punktu y, wspólnego dla obu tych linii, czyli tego punktu lub tego punktu, bo tu też mamy punkt wspólny dla tych, tych linii, dwa punkty uzyskamy. No więc wstawiamy y równa się zero tu, y, mamy równanie. I teraz to jest równanie kwadratowe, ale akurat te, nie ma tego wyrazu wolnego, tego bez x-a, dlatego dość prosto się rozwiąże, nie trzeba tu del, delty liczyć i pierwiastków równania, wystarczy x wyłączyć przed nawias, wyłączyłem, więc w nawiasie zostanie z, z pierwszego wyrazu tylko ten sinus przez cosinus, a z drugiego to będzie to samo, tylko zamiast x kwadrat będzie x. No i teraz iloczyn dwóch x razy ten nawias równa się zero, to albo to x jest równe zero, no ale to jest ten przypadek, że to jest ten współrzędny tego punktu, znajdziemy, wiadomo, że jest zero, albo ten nawias jest równy zero i z tego znajdziemy współrzędną te, po, te przecięcia tej linii w tym miejscu. Więc ten, dru ten drugi wyraz jest zero, więc to się, albo to jest równe zero, no to jest banalne rozwiązanie, albo to jest równe zero. No to przeniesiemy ten wyraz na drugą stronę, przenieśliśmy tu. No i trzeba z tego x obliczyć, więc mnożymy przez ten mianownik, od pojawi się to dwa v zero kwadrat cosinus kwadrat alfa przy tym sinusie, a y, potem co? Dzielimy przez, y, przez g jeszcze i widzimy, że jak to pomnożymy przez, znaczy to przejdzie nam tu do licznika w tym pomnożeniu, to się ten cosinus skróci z tym cosinusem częściowo. Ten cosinus się z tym kwadratem skróci. Tak? Nie otrzymamy, no to trzeba przyjrzeć spokojnie. Otrzymamy, to zostanie tak dwa v zero kwadrat, bo to przejdzie do licznika, sinus kwadrat zostanie i jeszcze z tego zostanie cosinus alfa, bo jeden cosinus się skrócił. I to g przejdzie do mianownika.
No i nie wiem, czy już, już mieliście to na trygonometrii. Dwa razy sinus alfa razy cosinus alfa to jest nic innego, tylko sinus podwojonego kąta alfa. Można sprawdzić, wstawić sobie w miejsce do wzoru na sinus dwa alfa dowolny kąt i, i sprawdzić, czy to się właśnie, czy w miejsce tu dowolny kąt wstawić i sprawdzić, czy, czy z lewa strona będzie równa prawej stronie. Na pewno w każdym przypadku tak będzie. No i uzyskujemy wzór na x. I czym jest to x? To jest współrzędna położenia tego punktu przecięcia się tej naszej linii, to jest torem ruchu naszego ciała z osią x, tak? Czyli to jest nic innego, to jest zasięg rzutu, czyli zasięg rzutu będzie równy właśnie v zero kwadrat razy sinus dwa, dwa alfa przez g. I to tyle, jeżeli chodzi o wykorzystanie równania ruchu, takie wstępne, wcale nie, nie, nie w prostych problemach. No i co? Potem będziemy jeszcze bardzo dużo zadań rozwiązywać, szczególnie z rzutu, z rzutu ukośnego. No, w rzucie ukośnym szczególnie jest to pożyteczne, jak ktoś nie potrafi ułożyć równania ruchu, to niektóre zadania z rzutu ukośnego się strasznie komplikują, komplikują, a jak znamy równanie, możemy to równanie ruchu ułożyć właśnie o to równanie. Jak umiemy ułożyć, no zajmuje to kilka linijek, także nawet jakbyśmy zapomnieli, no to tych kilka linijek zawsze możemy te trochę czasu poświęcić, ale potem cała reszta rozwiązania jest banalna, sprowadza się do rozwiązywania zwykle równań kwadratowych. No a to na matematyce będziecie mieli tysiąc, tysiąc razy. Także dziękuję za uwagę, bo muszę jeszcze przed lekcją to do YouTube, do komputera, potem do YouTube przy, znaczy przełożyć i wysłać Wam. Także dziękuję za uwagę, do zobaczenia, do usłyszenia.